Dzisiaj oglądamy animację o cyrku, która jest mega popularna w Ameryce i widzowie, dajcie mi znać, co to jest, bo jakby ja się w to nie zagłębiałem, ale podobno dobra animacja. E, witamy w niesamowitym świecie cyrkowym.
Welcome to the amazing Digital Circus!
O, nazywam się Kane, jestem twoim konferencjarzem.
My name is Kane. I'm your ringmaster, and I'm here to show you the most jaw-dropping, heart-stopping, mind-bending paraphernalia you've ever laid your eyes upon!
Wow! Jaka to jest dobra animacja! Co jest?
Isn't that right, Bubble?
E, mam rację, Bubble? O wow, Bubble tu jest, zobaczcie, to jest Bubble jakiś.
Well, let's not waste any time. Let's get right into the show!
Dobra, nie marnujmy czasu i przejdźmy do przedstawienia. Gangle, Zooble, Kinger, Ragatha, Jax, Kafumo. O, ej, co to jest? Kafumo nie pojawi się dzisiaj na show. Ej, dobra, to jest mocna animacja i to było intro. Ej, dobra, Kafumo, kto to jest Kafumo? Okej. Dobra, dzień po dniu, dzień po dniu. O. Dzień po dniu, dzień po dniu, dzień po dniu. Patrzcie, tu był glitch, widzicie, to się coś glitchuje w tej bajce, dobra. Ona chyba się będzie glitchować z czasem, dobra, zobaczymy. M e, księżyc, słońce. Dobra. <laughs> I to jest jakaś postać.
Where?
O wow. Wyjście! O, zniknęło. O ja! O, i popchnęła wszystko. Kane.
Is this one of your N P Cs or is this a new song?
Czy to jest jakiś N P C? Kto to jest?
Because if it's a new character, <laughs> we're gonna have to redo this whole theme song.
Bo jeśli to jest nowa postać, to musimy przerobić całe intro.
I'm not doing that again.
<laughs> Nie robię tego ponownie.
My, my! It appears a new human has entered this realm!
O ja, czy to jest nowa postać w cyrku?
How do I take this headset off?
O ja widzę, to jest mocna historia chyba. Jak zdjąć ten headset?
Just keep grabbing at it. That works for all of us.
Ej, czekajcie, ona chce zdjąć jakiś headset, czyli to jest chyba w V R-ze wszystko. Ona jest w V R-ze tak naprawdę gra i to jest chyba w V R-ze, dobra. <laughs> Nie może zdjąć, co jest?
What's going on?
Okej.
I, I put on some weird headset and now I'm here.
Co się dzieje? Założyłem jakiś dziwny headset i teraz jestem tutaj.
Who are you people?
Kim wy jesteście?
Why can't I take it off?
I dlaczego nie mogę go zdjąć?
Where am I?
Gdzie ja jestem?
Let's just try to calm down.
Okej, uspokójmy się.
Everything's gonna be okay, new stuff.
Wszystko będzie dobrze.
We've all been through this. You just need to get your head to...
Wow. Co się tu do jasnej... O, ona przeklina, co jest?
No, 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 my dear, we can't have any of that foul language around here.
Nie, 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 nie przeklinamy tutaj.
The amazing Digital Circus is a place to be enjoyed by all ages.
E, cyrk to jest miejsce dla każdego, nawet dla dzieci. Nie można tu przeklinać.
You, my friend, stumbled into an incredible world of wonders where anything can happen.
O wow. Co tu się dzieje?
E- except for swearing.
Nie wolno przeklinać. O! <laughs> E, ona przeklina. To nie ła... Nie.
Oh my god.
O mój Boże.
Uh, well, how, how do I, you know, leave?
Ale... Ale no wiesz... E, jak stąd wyjść? E,
Well, don't freak out about it or anything, but, uh, don't exactly...
e, nie bój się, ale... Nie do końca.
You can't.
What?
Shut up, Jax.
Nie możesz. Zamknij się, Jax.
But, yeah, he's right.
Tak, on ma rację.
Welcome to your new home. And your new body.
Witaj w twoim nowym domu.
N- n- new home?
I w twoim nowym ciele.
What do you mean?
Czekajcie, to ona... Czekajcie, ona weszła w V R-a i ona nie może już wyjść.
Guys, don't be mean.
Chłopaki, nie bądźcie w-, źli dla niej.
We've been stuck here for years. Old Kinger over there's
O ja.
Supposedly been here the longest.
O.
Did someone say something about an insect collection?
Czy ktoś coś mówił o jakichś owadach?
That's why he's crazy.
Dlaczego? On jest trochę szalony. Okej, dobra, już rozumiem tę historię powoli. Okej. O. O.
Oh, okay, now I get it!
O, teraz rozumiem! To jest po prostu jakiś sen.
This is a dream! I should just play along until I wake up, right?
<laughs> Powinnaś się bawić, powinna się bawić, dopóki się nie obudzę, tak? Eee.
Whatever you say, kid.
A, cokolwiek powiesz.
They broke my comedy mask.
<laughs> Złamali moją maskę, o, ktoś płacze.
So, Caine, we having a new adventure today for the newbie or what?
O nie, on jeszcze dobił tę maskę, co jest w tym filmie?
I'd like to give our brand new member a tour of the
Dobra. Czyli z tego co rozumiem, to oni są po prostu w cyrku i utknęli w V R-ze teoretycznie chyba.
circus grounds first.
Dobra, pokażę ci, co się dzieje w tym cyrku.
Off we go!
Wow!
Here we have the tent.
Tu mamy e, nasz namiot.
This is where your living quarters are, as well as all sorts of other activities.
Tu znajduje się twoje mieszkanie.
These activities may include
Inne zajęcia. O, czekajcie. Co jest? Czy on się zglicz... <gasps> Okej, czy on się zgli...
ball pits, mini-golf, and more!
On się zgliczował, dobra widzowie. To się staje coraz bardziej zgliczowane. Z czasem ta bajka chyba będzie stać się bardziej zgliczowana, ale nie jestem pewien.
Here we have the grounds!
Dobra?
Drown yourself in the digital lake or engage in ridery at the digital carnival.
O. Okej. Baw się tutaj, baw się tam.
Night, day, it's all okay.
Dzień, noc.
The choice is yours, a cosmic buffet.
To jest twój wybór.
Is that all there is?
Eee.
Of course not.
Wow.
This is the...
To jest pustka, on jakieś pustkę teraz pokazuje.
We don't... I know what's out there.
Ja nie wiem, co nawet tam jest, więc tam nie idź.
Thanks.
We stay right here, where I can keep my hundreds of all-seeing eyes on you.
O wow, zostajemy tutaj i... Ło, i te wszystkie oczy cię będą obserwować. O ja.
Hello, Kenny. I love you.
E, e, <laughs> Okej, ten księżyc wyznał mu miłość.
Uh, let's get out of here before the moon gets frisky.
Okej. E, czekajcie.
Wait, what's that?
Co to było? To były drzwi! <gasps> Drzwi wyjściowe! O wow! Dobra, ta historia zaczęła się robić coraz bardziej niesamowita.
Wait, what's that?
Dobra. E. <laughs> Co jest?
Whoa! Clean up on aisle U!
Ona zrobiła...
I'm on it, boss!
No. E.
Why are you like this?
Dlaczego ty jesteś taki dziwny?
Wait, wait!
<laughs> Czy on sprząta to po prostu?
Was that an exit door I saw out there?
Ej, ale czekajcie, czy to są drzwi wyjściowe?
Is that a way to leave?
Czy to jest miejsce, e, sposób na wyjście?
What exit? If there was a way to leave, I'm pretty sure we'd have all left by now.
Jeżeli to byłby sposób na wyjście, to wszyscy byśmy wyszli.
Yeah, what are you talking about?
O czym ty gadasz?
Uh, uh, I, <clears throat> I assure you, there is no magical exit door.
O, e, zapewniam cię, że nie ma tu żadnych magicznych drzwi wejściowych.
You're probably
Ej, dobra, oni nie chcą, żeby ona wyszła. Tu jest jakiś... Jezu, ta bajka się zaczęła robić coraz bardziej chora.
just experiencing digital hallucinations from your mind's transition to the digital plane.
Ty masz tylko halucynacje. O ja.
I, I swear I saw it.
Digital hallucinations!
Przysięgam, widziałem. O, o wow.
How about we talk about something else?
Może porozmawiamy o czymś innym.
Like your name!
Jak twoje imię? Jak się nazywasz?
My name?
O, moje imię?
Uh, my name is, uh...
Moje imię to...
Uh...
O Boże!
Oh God! Why can't I remember my name?
Nie pamiętam swojego imienia!
Nobody can remember their name once they enter the digital circus.
Nikt nie pamięta swojego imienia w cyrku.
One of the few things I don't have control over are your minds.
E... Wow!
So all I can help you with
Ej, czekajcie, on powiedział, że jedna z niewielu rzeczy to nie mamy kontroli nad waszym mózgiem, czyli on jest teoretycznie właścicielem tego. Wow.
is coming up with a new one.
Eee, jak ja mam na imię?
Uh, what's my
Don't you worry your little head.
Nie zamartwiaj swojej małej główki.
Your new name can be anything.
Twoje nowe imię może być dowolne.
Hereby acknowledging that your chosen name and or names may not breach the digital
E, <laughs> On teraz czyta e, wszystkie zasady, jak imię nie może czego zawierać, czyli imię nie może zawierać treści budzących zastrzeżenia o dziwnych, niezłapiających, brutalnych rzeczach.
What are you thinking?
Huh. I don't care, just pick anything.
<laughs> Czyli nie można się nazwać Cybobek?
Let's see.
Mm, zobaczmy. <gasps> Losuję imię. Okej. X D.
What do you think of...
X <laughs> D.
I don't...
You're right, terrible.
Słuchajcie, tak się będzie nazywać imię. O.
What do you think of...
I don't...
You're right, terrible. Let's try that again.
<laughs> Okropne, dobra, spróbujmy jeszcze raz.
What do you think of Pomni?
Co sądzisz o Pomni?
Uh, sure.
Eee, jasne?
I think I just...
Gadzooks, you're right, Jax.
Eee, powinniśmy mieć nową przygodę.
We should have a brand new adventure for our new member, Pomni.
I said that like five minutes ago.
Wow.
You! Do you like adventure?
Ty, czy lubisz przygody?
Activity? Wonder? Danger? Horror? Pain?
Działalność, zastanawiasz się?
Suffering? Agony? Death? Disease? Death?
Niebezpieczeństwo?
Angel food cake?
Śmierć, choroba? Co? Okej, on jej proponuje jakąś historię.
You parasite!
Uh, I don't really.
Since you're new around here, we're gonna make it a simple...
Eee, nie, nie za bardzo. Dzisiejsza jakaś przygoda to?
Gather the gloinks!
Zbierz goingsy? Eee, czemu on się śmieje jak Simon?
<laughs>
Posłuchajcie tego, widzowie.
Gather the gloinks!
<laughs> Wahahaha. Eee, Rechot. Rechot Cybobka.
That's right! The entire circus tent will be infested with gloinks!
Okej. Cały namiot będzie y, zapełniony bzychotkami, okej?
And you've gotta catch them all!
A wy musicie je złapać wszystkie.
What are they?
Ale jakie one są?
I'm glad you asked, Bubble. They're
And what
Mimo, że pytasz, Bubble.
small.
do they do?
Są małe, co one robią?
They...
And how do they...
One...
Gloinks are small, mischievous critters that steal anything and everything they run into.
Gloingsy to są małe stworzenia, które niszczą i kradną wszystko, na co się natkną.
Why do these humanoid hash browns do this? How do you stop them? That's for you to find out!
Wow! Ale one są zgliczowane.
Now, good luck and have fun, my little superstars!
Miejcie zabaw... Bawcie się dobrze i je złapcie. Będzie potrzebował, to i wychodzi.
Oh God, oh Jesus!
O Jezu! Złapały ją Zoplingsy! <laughs> O Boże, a! O.
Oh no, they killed Zooble.
Nie zabili Zooble.
Anyway, you guys wanna go get something to eat?
Oni zabili Zooble?
Oh, wait! We should go check on Kaufmo.
Co?
I'm pretty sure he'd like to meet Pomni.
O ja. Dobra.
Impenetrable fortress!
Moja forteca!
You wanna come with us to check on Kaufmo?
Chcesz iść z nami, żeby zobaczyć, gdzie jest Kaufmo?
No, not really.
Ej, Kafumo to jest ten, e, to jest ten Klaus z początku, który się nie pojawił, co nie?
I think Kaufmo's gone insane.
E, Kaufmo szalał chyba.
Last time I spoke with him, he was rambling endlessly about some exit.
Rozmawiałem z nim bez przerwy o jakimś wyjściu.
Kinda like you, Pomni. You might be going insane too.
Trochę jak ty, Pomi. Ty też możesz popaść w szaleństwo.
But wait, wouldn't that more likely mean the exit does exist?
Eee. Eee.
Could also mean you just have a jump start and losing your mind.
O ja. Okej.
Well, I think I'd like to ask him about it.
Okay. Myślę, że chciałabym zapytać go o wyjście.
Uh, if this was real, which it isn't.
O ja! O ja, ona myśli, że to jest sen w ogóle, ta cała bajka.
<laughs> She still thinks this is a dream.
Ona dalej myśli, że to jest bajka, e, sen.
Uh, why are you looking at me like that?
E, dlaczego się na mnie tak patrzysz?
I'm fine with doing whatever, as long as I get to see funny things happen to people.
Nie przeszkadza mi robienie czegokolwiek pod warunkiem, że...
<clears throat> Okay, I've already had enough of these things.
A! Okej, mam dość tych rzeczy.
<sighs> You, me, and Pomni will go check on Kaufmo, which leaves Crybaby and Hoo-Ha together to go handle the Zooble situation.
Ty, ja i Pomni. Idziemy sprawdzić, co u Kafumo. Okej, <gasps> okay, czyli idą do tego do, e, klauna, który się nie pojawił. A oni mają pomóc Zooble, którą przed chwilą złapali.
Do you think pairing them up, pairing them up together is a good idea?
Myślisz, że połączenie ich w parę to jest dobry pomysł?
Of course I do. They're the two most mentally stable and
Oczywiście, że tak. <laughs> On powiedział, że oni są najbardziej stabilni ze wszystkich.
capable characters to be paired together.
Zobaczcie na to.
Come on, ladies, let's go harass the clown.
<laughs> Zgliczował się. To nieźle. Nieźle stabilni. Dobra, poszli sobie. Okej, ta bajka mi się mega podoba.
My comedy mask is broken again.
Moja maska znów się popsuła.
Ah! Oh!
O!
Gangle.
Gangle, zaskoczyłeś mnie.
So, this is where we all live.
Więc tutaj my wszyscy mieszkamy.
Oh well, where we all sleep at night.
Lub po prostu wszyscy tu śpimy.
Even though we don't really need to sleep, it's sometimes nice to kind of take a break from everything and have a bit of a routine, you know?
Chociaż tak naprawdę nie potrzebujemy. Czasami jest miło zrobić sobie przerwę od wszystkiego. I mieć odrobinkę rutynki.
I'm sure there'll be one for... Oh, look, you already got one.
O, to twój pokój. O ja, oni dali jej pokój.
I still don't understand about the adventures.
Ale dalej nie rozumiem, po co my tu jesteśmy. Okej.
Why even go on them at all?
Dlaczego my idziemy na te przygody?
Why not try to find a way to leave?
Czemu nie, nie szukamy ucieczki z tego świata?
Well, we usually do when we first arrive, but after a while you start to realize <laughs> that you really can't leave and constantly chasing an unattainable life, and when you reach your breaking point, something really terrible can happen.
Mm. Próbowaliśmy wyjść, ale nie da się wyjść. O ja, ona mówi jakieś straszne rzeczy teraz. O. Okej, i tu jest Kafumo, dom, e, ten Kafumo, to jest ten clown, który się nie pojawił w intro, okej?
Uh, but that's not something we need to deal with today. Above anything else, the adventures give us something to do that keeps our minds healthy and stimulated.
Przede wszystkim przygody dają nam coś do zrozumienia. O ja, dobra.
Thank goodness this is all a dream, right, Pomni?
Dzięki Bogu, czy to jest sen? Prawda, Pomni? O ja, zobaczcie, co się zostało, ona już nie wie, co się dzieje, ona nie chce wyjść z tego po prostu. Ej, obudź się.
Why are we here again?
Dlaczego my tu jesteśmy?
What are we doing?
Co my tu robimy?
We're getting one of our friends.
E, no próbujemy zadzwonić do naszego kolegi, Kafumo. Dobra? Zobaczmy, czy Kafumo wyjdzie do nich.
Huh.
<gasps> Nie ma go w tym pokoju.
Maybe he's not in his room? I hope he's all right.
Mam nadzieję, że wszystko okej u niego.
Don't worry, Dollface. I've got a key to his room.
Nie martw się, laleczko, mam klucz do jego pokoju.
Uh, wait, what?
Ahaha!
Why? You, you, you shouldn't have keys to anyone's room.
Dlaczego? Jak ty masz jego klucz?
Nah, I've got keys everywhere, and you've all been fine.
Nie powinieneś mieć kluczy. Mam wszędzie klucze.
By the way, I may have left something in your room today, so let me know if you find it.
I wszystko z tobą w porządku. Przy okazji zostawiłem coś w twoim pokoju.
Uh, you're not afraid of centipedes, are you?
<laughs> On jej zostawił stonogę w pokoju. Dlaczego to zrobiłeś?
What? It could be a completely unrelated question.
A, no nieważne.
You'll never know until it's too late.
Okej, otworzył pokój. <gasps> A, co jest Kafumo? To był klaun zwykły.
Oh, I've been looking for this. Thanks for keeping an eye on it, Coffee.
O, szukałem tego i wyjął jakąś krzykulkę.
I'm gonna head up. See ya.
Co jest?
Oh, Kaufmo's been obstructed.
Kafumo został wyabstrahowany.
That's okay.
Ale dobra, to w porządku.
Is that...
Czekaj, co to jest?
Uh, it might be that terrible thing I was talking about earlier when you reach your breaking point.
Eee, to może być straszna rzecz. O mój Boże.
Huh?
Co jest? Kafumo wcale się zmienił.
Okay, wait. Maybe there's still time to fix him if we get Kane.
Widzowie, to jest chore. O ja!
Whoa, whoa, Kaufmo, listen.
Z klauna do potwora.
I know we didn't always get along, Like when you called me out for fake laughing at your jokes.
Eee... O ja, ona mówi jakieś żarty, mówi z niego.
I swear I really did think they were funny. I was just having a bit of a bad day.
Co jest? On ją zje. A! O, o, nie! Ups. A, a!
Hey, Pomni, you think you
Co je... O nie, ona się nie czuje teraz! O ja! Nie!
help me out here?
Pomóż, po, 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 pomóż mi!
I understand you don't want to go.
O ja! <laughs> Co jest? O! Zgliczowała jej rękę! <gasps> Czy one się glitchują po kolei? O mój Boże, widzowie, to się coraz cho- bardziej chore robi. O ja. Kafumo ją goni! Uciekaj, Pomni! O! O! Oh my god, jak się w to wciągnąłem w tą bajkę. O ja. Dobra, uciekła mu. Tak! Dobrze! O wow. To było mocne. Kafumo teraz... Ja. Pomni przeżyła na szczęście. Co jest? Ona się glitchuje. Dobra, widzowie. To się robi chore. Naprawdę to się robi co najmniej chore, ale dobra. Zobel krzyczy teraz.
I don't know what I'm looking at here.
Nie wiem, na co tu patrzę.
We saw Gloink carry one of Zooble's pieces down there, remember?
To była błyskotka. Ona nosiła tam Zooble.
Oh, yeah. Thank you for the recap.
Okej. Czyli oni widzą tam Zubla w środku, czyli te osoby, które porwali, chyba będzie, będą musieli tam zejść, okej?
Boy, we're not very good at this, are we?
Haha. O, o przyszedł ten ziomek.
Sup, fellas?
<laughs> Jax!
We found the Zooble hole.
Znaleźliśmy dziurę do...
Cool. <sighs>
How is Kaufmo doing?
O, fajnie. Jak się ma Kafumo?
I hope he's not still mad at me for not laughing at his joke.
Mam nadzieję, że dalej nie jest na mnie zły, bo śmiałem się z niego żartów.
Oh, he's doing great.
A, on ma się świetnie.
In fact, I don't think I've ever seen him this happy before.
Prawdę mówiąc, chyba wcześniej nie widziałem go tak szczęśliwego.
Well, it's good to know he hasn't completely lost his mind.
Cóż, dobrze widzieć, że nie postracił całkowicie zmysłów.
He actually asked me to give you this.
On w ogóle mnie poprosił, żeby dać wam to. O! On go wepchnął tam! Jaki on jest zły! A, też tam wskoczył, okej. Wow, zjeżdżalnia. Okej. Yo, widzowie, to jest mega. Okej. O, są te te, co się? Dobra. Wow! O! Został jeden. <laughs> Dobił go, nieźle. Dobra, i teraz? A! Nie ma, to jest naprawdę mocne.
Ragatha?
Ragata? Gdzie jesteś?
That was your name, right?
Ragata, gdzie jest Ragata? Ona była spoko, ona była mega mi... O, jest.
Over here.
Nie! Zgliczowała się.
I'm...
Spójrz, ja nie chciałem cię tak zostawić.
I didn't mean to leave you behind like that. I...
Ja chciałem...
Just... Look at my hand.
Spójrz na moją rękę.
I... I didn't know what to do.
Nie wiedziałem, co zrobić. O ja.
It's okay.
Wszystko w porządku. O.
What you need to do right now is find Caine.
Znajdź Caine'a.
He'll be able to fix me up and take care of Kaufmo.
Będzie w stanie mnie wyleczyć i zaopiekować się Kafumo. O ja, czyli muszę znaleźć Caine'a. Caine to chyba jest ten e, szczęka, ten co był na początku.
Okay, but where can I find him?
Okej, a gdzie mogę go znaleźć?
Uh, I don't really know.
Eee, nie wiem.
Just Look around and call for him, I suppose.
O ja... Spo... Porozglądaj się.
Uh, okay, I'll get him.
Ona się glitchuje.
You just stay right there.
Okej, spróbuję go znaleźć. Tylko zostań w tym miejscu, okej?
Not that you can really move or anything. Uh, just hang in there.
O ja.
I'll be right back.
Okej.
I promise.
Okay.
Cool.
<laughs> Ona tam zostanie.
Oh, so Pomni.
Zglitchowana.
I'm sorry your first day here.
Poza tym, Pomni, przykro mi, że pierwszy twój dzień tutaj wygląda w taki sposób.
B T O terrible.
O ja, ona jest mega miła.
Uh, yeah, well, don't worry about it.
Eee, nie martw się. Wszystko jest okej.
I'm just gonna go get Caine now.
Ja po prostu pójdę zdobyć Caine'a. Dobra. Jo, ja mega lubię ich, mega lubię te dwie postacie, dobra.
Hello? Caine!
Caine, gdzie jesteś?
We have a bit of an issue here!
Mamy problem! O, okej, Caine'a chyba nie ma. O, o. O, nie ma? Nie ma go tu? O! Tu też go nie ma. Ale gdzie jest Caine? Co to jest za pokój? O. <laughs> A! Co to było? Jaki jumpscare? Jezu, widzę, czekajcie, ja to muszę zobaczyć jeszcze raz. A, co jest? Pobrało go. O! O, i coś się stukło tam.
Caine?
Caine? O ja. Z Caine'em nie jest okej, totalnie nie.
Oh.
A! O ja! Jaka forma niegłośnickiej masy. Co jest? Ośmiela się przy... przychodzić do królewny, czyli do niej.
Oh, is that who you are?
Och, czyli ty to ty jesteś królewna.
You know, you could have asked for my consent before forcing me to see something so completely and utterly disgusting.
Wiesz, że mogłeś mnie... O ja, dobra, oni gadają. Jaki to nikczemny! Króliczek wypuszczający usta? W obecności mojej królewskiej postaci?
Well, as a royal myself, I would like to kindly ask if...
O ja. Jako król chciałbym cię uprzejmie zapytać o Zooble!
Oh, look, there's Zooble. Hi, Zooble. Uh, help me, you idiot!
Pomóżcie mi, głupki!
Kinda rude, Zooble.
Trochę niegrzecznie, Zooble.
Now I don't want to help you.
Teraz mi się nie chce ci pomagać. Papier, kamień, nożyce?
No, I always lose.
O, i musimy pomóc ten smutas.
Yes!
Smuteczek.
Gotcha!
O. <laughs> Odleciały mu ręce.
King, are you mother...
O nie! A!
Yeah, I'll be fine.
Wszystko będzie z nim okej. Co jest glitch? O ja. Dobra, patrzcie w ogóle, widzowie, ten gościu nawet już się tak takie miał oczy takie. Coś to jest nie tak, co nie? Zobaczcie.
Yeah, I'll be fine.
Patrzcie, patrzcie. On się glitchuje i ten naj, najpoważniejszy gościu się trochę tak boi już. O ja. Teraz gonią ten.
Hide, gotta hide, gotta hide.
Eee, Pomni. O. Wow. Ale to było super.
Dobra. A! <laughs> Małpy wleciały. O ja, teraz ona się ukryła? O! O! I teraz spojrzała. On ją prawie złapał. Jakby on ją złapał, to ona by się zgliczowała. Dobra, widzowie, to jest mocne. Dobra. I teraz schowała się. Nie zauważył jej, dobra.
God, where is Caine?
Boże, gdzie jest Caine? Wyjście! O ja, czy ona wybierze wyjście i nie pomoże im? O. Poszła tam. O. To chyba nie było wyjście do Reala. O, kolejne wyjście, wyjście w wyjściu. <laughs> Okej. Okay. Kolejne? Też nie działa. Kolejne? O ja, to jest milion wyjść. Znikło! O, ale to dobrze, bo ona jakby się ukryła dzięki temu. Ty głupi zestawie postaci! Czy ty nie zdajesz sobie sprawy, że wszystko musi być błyskotkami? Tylko żeby ukryć się przed...
Hide from the...
O! Przed nim, który właśnie tu wpadł. Ja, to jest ten glitch, bije tego giganta. Wow. <laughs> Co tu się dzieje?
It's just Kaufmo.
To jest tego Kafumo.
Don't worry about it.
Nie martw się o to. Kafumo wyabstrahowany?
Nah, he's fine.
You're right!
Nie, jest wszystko okej.
How are we gonna get out of here?
Jak my się stąd wydostaniemy?
Guys, over there.
Chłopaki, tam. <laughs> Tam jest wyjście.
Ladies first.
Panie przodem.
No, wait, why would I say that?
O wow. Okej, dalej Pomni zaczęła uciekać. O, otwiera kolejne drzwi. O, e, ucieka, dobra widzowie. I teraz gdzie ona się znajduje? W kolejnym pokoju. Oh my god, co tu się dzieje? Ucieka, otwiera drzwi. Zaraz można stąd wyjść. O. O ja. Krzyczy. O wow. O wow. O ja. Kolejne. <laughs> Ona tak po prostu próbuje znaleźć jakiekolwiek drzwi, które ją, ją stąd wypuszczą. Okej. Biegnie, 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 biegnie. Eee, czekajcie. Czy to jest komputer śmierci? O, ona oszalała! <gasps> O ja... C and A teraz idzie. Okej. Biegnie. Jo, to jest jakiś długi, długi korytarz, to się robi. Ona szuka wyjścia ponad wszystko po prostu. To są ostatnie drzwi. Czy to jest wyjście? O! Tak! Ona przyszła do tego! O ja, to jest tutaj, zakazał jej iść ten gościu na początku. O wow, o wow, o wow, o wow. Ona wyjdzie jako pierwsza z tego świata. Nie wierzę.
Nie. To jest chore. To jest chore, to jest totalnie chore. Wow. O! I ten gość tu siedzi sobie na obiadku w końcu.
<laughs> Oh, you always know how to make me say this exact sentence.
O, Bubble. Wiesz dokładnie, jak mówić zdania. Haha. E.
Gasp! An alert on my wacky watch at this hour?
O mój Boże! Jakiś alert dostał. E.
Oh no!
O nie.
Someone's venturing out into the void! They'll get totally spoiled!
O, ktoś właśnie... O ja, co jest? Ktoś e, podróżował do e, czarnej dziury. O, zabrał ją!
There you go!
Proszę bardzo. O.
Now what the heck happened around here?
I co tu do jasnej się stało?
Oh yeah, my doing.
O, tak, to moje dzieło.
Kane! Kaufmo went through a sort of cosmosis and abstracted!
Kane! Kafumo przyszedł przez coś w rodzaju kafumofozy i wy...
Kaufmo abstracted? Why didn't anybody tell me?
wyabstrahował. Dlaczego nikt nie powiedział? <laughs> Może dlatego, że cię nie było. O.
And into the cellar you go.
I teraz idziesz do piwnicy. Co? <gasps> Oni go wrzucili do piwnicy na zawsze.
Can't believe Kaufmo just gave up like that.
Kafumo się tak poddał?
I mean, no offense, Kinger, but I always thought you would be next.
No. Znaczy bez urazy, Kinger, ale myślałem, że to ty będziesz następny.
Thank you.
Guess it just goes to show you can't rely on Kinger for anything.
To pokazuje, że nie możesz polegać na Kingerze.
I am in so much pain.
E, o nie, ona się glitchuje!
Oop.
Up! Au! Au! Zamienił ją. O. Co jest?
I do have to apologize for lying about the exit.
O. Muszę przeprosić za kłamstwo w sprawie wyjścia. Jakie kłamstwo?
I knew how much all of you have been wanting there to be one, but I was having so much trouble figuring out what to put on the other side and ended up never quite finishing it.
Wiedziałem, że wszyscy chcieliście, żeby to była fajna przygoda, ale miałem duże problemy z znalezieniem się po drugiej stronie. O ja.
And you know how I never like letting people see my unfinished work, especially if it leads you out into the void.
Okej. Okay. I po mnie nie wie, co się dzieje. O ja.
Anyway, looks like you defeated the Gloink Queen, so I guess the adventure's over.
O ja.
Your reward is a delicious digital feast cooked by our head bubble chef.
Czyli koniec to przygody już jest. Twoja nagroda to pyszna uczta. Wow. Zrobiona przez szefa.
Made with all the love I'm legally allowed to give.
O ja. To jest straszne.
You know, I am pretty hungry.
Jestem trochę głodny nawet.
You didn't even do anything.
Nic nawet nie zrobiłeś.
So what? I can still be hungry.
Nadal mogę być głodny przecież, nawet jak nic nie zrobiłem.
Well, not really, because we don't need to eat, drink, or sleep in this digital world.
No cóż, nie musimy jeść w tym świecie, ani spać.
See, the digital food here only gives off the virtual sensation of eating without any of the nutritional benefits.
Cyfrowe jedzenie daje nam tylko wrażenie jedzenia. O ja.
Jeez, lay off it. Since when are you an expert on the digital world?
Pomnij, tak myśli. Ona jest dalej zamknięta w tym świecie.
Expert on the what?
O. E, to jedzenie jest fałszywe. O ja. O ja. To jest chore. Eee. Eee. Ona chyba oszalała. Jo. O. Wow. Zobaczymy, co jest za czarną dziurą. E, oni są w komputerze?
Eee, to było mocne, widzowie. Wow, chyba będzie druga część, ale nie wiemy tak naprawdę. Ej, dobra, ten filmik był mocny. Jeśli chcecie, żebym nagrał coś jeszcze z Digital Circus, to dajcie znać. Coś tam na końcu jest? Chyba już nic nie ma. Więc co? Dziękuję wam za oglądanie. I widzimy się w kolejnym odcineczku. Hehe. <laughs>